Modlitwa za uzdrowienie drzewa genealogicznego. W imię Jezusa Chrystusa, mocą Jego najdroższej krwi, przelanej również za mnie, za potężnym wstawiennictwem Maryi Dziewicy i wszystkich świętych archaniołów, a szczególnie świętego Michała Archanioła, wszystkich świętych aniołów i wszystkich świętych, wśród nich świętego Franciszka, świętego Ojca Pio, świętego Antoniego z Padwy, świętego Judy Tadeusza, świętej Gemmy Galgani, świętego Jana Pawła drugiego. Zdejmuję i rozwiązuję, przerywam i niweczę wszelkie powiązanie mediumiczne i okultystyczne mające negatywny wpływ na moje zdrowie. Wszelkie przekleństwo rzucone przeciwko mnie, które ściąga na mnie choroby fizyczne i ból fizyczny. Wszelkie przekleństwo rzucone na moją głowę, na mój mózg, na mój kark, na mój żołądek, na mój układ trawienny, na moje narządy rozrodcze, na moje plecy, na moje nogi. Zdejmuję je i gładzę je mocą imienia Jezusa Chrystusa. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoje zwycięstwo. Dziękuję, Jezu, ponieważ przychodzisz mi z pomocą i działasz. Dziękuję za Twoje miłosierdzie. Jesteś jedynym Panem i Zbawicielem świata. Bądź uwielbiony, bądź błogosławiony. Amen.